Witam Was, godzina 6 rano, wyszedłem z psem, pokażę Wam tutaj kemping, jak to wygląda. Na kempingu jest 50 stanowisk. Przede mną na wprost jest taki starszy budynek sanitarny. Tam naprzeciwko jest nowy budynek sanitarny, troszkę mniejszy. Tutaj dobrze widać, kemping jest usytuowany dookoła takiego stawu, który w połowie jest zarośnięty tutaj tatarakiem. No mówiłem już o tym, że jakby nie jest przepełniony, pomimo tego, że nie są wyznaczone stanowiska i trochę się obawialiśmy tego. I ciekawostką tego kempingu jest to, że składa się on jakby z dwóch części. Tutaj mamy część kempingową z dwoma budynkami sanitariatów, a tutaj mamy taką część, taki prywatny dostęp, gdzie jest oczywiście recepcja, restauracja i prywatny tutaj taki staw, który później pokażę, jak już będzie troszkę cieplej, wzejdzie słońce. Zresztą teraz nie mógłbym tam nawet wejść, ponieważ otwiera się recepcja o godzinie 7. I ciekawostką na tym kempingu jest to, że wydaje mi się, że była tutaj chyba jakaś zmiana właściciela. Nie wiem, co tu się stało, ale zobaczcie. Tu jest taki już opuszczony budynek, dosyć duży. Tam jest wybudowany nowy z sanitariatami, ale właśnie to wygląda tak, jakby tutaj zaszła jakaś zmiana właścicieli i ktoś próbował przywrócić to miejsce do dawnej, powiedzmy, świetności. Potem będzie to widać dużo lepiej właśnie na tej części rekreacyjnej, bo takie to właśnie sprawia wrażenie, że coś tu kiedyś było dużego, a potem długo, długo nic i teraz jakby tutaj wróciła cywilizacja. Ale bardzo dobrze oceniamy ten kemping, bardzo dobra atmosfera, w większości składy z Wielkiej Brytanii i Holandii. Tutaj nasze stanowisko.
Cześć, witam Was w drugiej części oprowadzania po kempingu. Jestem teraz na tej już prywatnej części rekreacyjnej. Mamy tutaj do dyspozycji taki staw, który jest, chyba to jest staw geotermalny, bo ja nie widziałem tutaj żadnych rzek czy tam strumieni, które wpływają, tylko wypływające. Woda jest bardzo dosyć ciepła i przejrzysta, czyli nie jest to górski potok jakiś. Jest tutaj też obok staw miejski, który pokażę na następnym filmiku. Przed nami panorama masywu Mont Blanc, niestety troszkę za chmurami. Trzeba być cierpliwym, na krótkie momenty się gdzieś tam to przewiewa i odsłania. Tutaj jest po prawo restauracja i recepcja, a za chwilkę sobie przejdziemy tam. No i ciekawostka tego kempingu jest taka, że jak dla mnie to wygląda ten kemping, jakby ktoś próbował go przywrócić do życia, bo po tym, co tutaj widać, kiedyś to było dosyć takie miejsce chyba oblegane przez ludzi. Pokażę wam, tam jest taki cały rząd, tam jest trampolina też, jest tam cały rząd przebieralni, a to jest może 1/3 wszystkich, które tutaj są. Także było to na pewno bardzo popularne miejsce. Tutaj jest takie nabrzeże, zrobiona jest, są rybki, pływają. Pływa tutaj taki duży karp, chyba oswojony, bo on przypływa, jak się tutaj wyjdzie, gdzieś jest w pobliżu, chyba ludzie go tu dokarmiają. No i tam mamy zjeżdżalnię, taki punkt z leżaczkami, żeby się opalać i podziwiać Mont Blanc. Bardzo popularne miejsce, żeby sobie popływać padlem, zarówno tutaj, jak i na tym stawie miejskim, który jest kilkadziesiąt metrów obok. Oddziela nas tylko linia kolejowa. Właśnie ta linia kolejowa to jest dla niektórych pewnie problem, bo czytałem w komentarzach, że jest blisko drogi usytuowany kemping oraz że no jest pociąg. No ale pociąg jeździ tylko do Chamonix, bo to już jest tam właściwie 2 czy 3 stacje dalej, koniec i tych pociągów nie ma tutaj dużo, może 4, 5 na dzień. Także to nie stanowi problemu. Dla nas też bliskość drogi nie stanowi problemu. Nie mieliśmy w ogóle problemów ze spaniem. A tutaj już taka część urbexowa. Tu już są przebieralnie, no nie ma w nich futryn ani drzwi. Tutaj można jeszcze wziąć natrysk po wyjściu z wody, pod bieżącą wodą. Kilka stołów ping-pongowych opuszczonych. Co prawda ktoś tutaj kosi trawę mimo wszystko, ale zobaczcie, jest kort tenisowy, który też już Ma lata świetności za sobą. Na razie jest to odgrodzone i zasłonięte, żeby nie straszyło tak bardzo. No myślę, że ktoś po prostu próbuje przywrócić to miejsce do lepszych dni. Cena tutaj nie jest wygórowana. Za 6 nocy dwie osoby dorosłe, dziecko, pies, przyłącze do prądu. Zapłaciliśmy 216 euro. I to jest park, to jest kemping Mont Blanc Plage w Passy. Obok jest też kemping usytuowany na skraju tego miejskiego stawu. Troszkę jest tam może ładniej to zorganizowane, ale to jeszcze Wam pokażę na innym filmiku. Zaletą tutaj tego miejsca jest to, że jest to miejsce prywatne, tylko dla tych osób, które są na kempingu. Woda jest, zobaczcie, super czysta, naprawdę. No i właśnie można tu sobie popływać na padlu. Można poskakać z trampoliny. Woda jest dosyć ciepła, chyba 23 bądź 4 stopnie było. Tam jest restauracja, piękny widok tutaj na Mont Blanc, na ten cały masyw. No tutaj akurat z tego punktu jakoś super tego nie widać. Można sobie tutaj przyjść, pograć w badmintona albo w coś takiego na tych tutaj dwóch betonowych boiskach. Jest nowy budynek z sanitariatami oraz taka zadaszone miejsce do grania w ping-ponga, więc jakieś tu inwestycje się pojawiają. Proszę bardzo, właśnie ktoś sobie tam płynie na desce. Nie wiem, czy zwodujemy deskę. Powiem wam, że po tym jak byliśmy nad Morzem Śródziemnym i była tam naprawdę ciepła woda i w basenie, i w morzu, no to tak jak się wejdzie do takiej wody kilka stopni chłodniejszej, to już tak nie jest fajnie. Zmieniamy nieco trochę plany nasze. Mieliśmy dzisiaj sobie pojechać tym tramwajem, właśnie, który tutaj jest 5 km od nas, jego dolna stacja. No i to jest taka właśnie rodzinna atrakcja, żeby wjechać sobie troszkę wyżej na tam bodajże, no trochę ponad chyba 2000 metrów, ale to sprawdzę uzupełnię i popodziwiać te panoramy, ale miało dzisiaj być pochmurno i tak zrezygnowaliśmy, przełożymy to sobie na przyszły rok. Proszę bardzo, tak wygląda Mont Blanc od strony Passy. Do Chamonix stąd jest 28 km, ja się pomyliłem. Tutaj mamy oddzielone siatką, tam jest znowu jakiś budyneczek. Naprawdę, no jest to ciekawe miejsce, bo widać, że kiedyś tu było naprawdę Takie miejsce, gdzie coś się działo. Ja jako łodzianin porównam to miejsce do basenu Fala. Byłem tam jako dziecko i potem bardzo krótko był czynny ten kompleks basenów właściwie w Łodzi. I jakoś nie wiem, czy materiały budowlane, czy co tam było nie tak, że po, nie wiem, 10, może maksymalnie 15 latach użytkowania to wszystko po prostu zostało zamknięte i potem 20 ponad lat stało, no i straszyło. I już teraz jest tam nowy basen. Nie byłem na nim. A tutaj no pomalutku, pomalutku widzę, że coś tu chyba wraca i będzie się działo. <clears throat> Także o kosztach już powiedziałem. Dosyć dobre miejsce, baza wypadowa, żeby pojechać do Chamonix. Byliśmy wczoraj wieczorem. Troszkę nam tu się pokrzyżowały plany z powodu mojej nogi. Niestety skręciłem sobie troszkę kostkę. Właściwie to nawet nie wiem, czy skręciłem. Po prostu uderzyłem sobie bramą, przygniotłem i skręciłem. No za bardzo w góry nie odważyłbym się pójść. Już dzisiaj jest ok, ale bardzo nam się tu spodobało, więc wrócimy tu w przyszłym roku. Nie ma ciśnienia jakiegoś. Można sobie wyjść tutaj na te mniejsze górki, na punkty widokowe. Zobaczymy to w przyszłym roku. A tutaj mamy taką furtkę i tylko przechodzimy przez drogę. Ta droga jest ślepa, kończy się takim małym parkingiem, więc to jest jedyny tutaj dojazd, ale nie jest to droga przelotowa. Tutaj właśnie ten nowszy budynek z sanitariatami. Tutaj taki zadaszone miejsce do grania w ping-ponga. No i tam znowu jeden budynek z czasów świetności, który jest zamknięty. Kemping nie jest przepełniony, nie są oznakowane tutaj miejsca, ale na mapce jest wytyczone 50 miejsc kempingowych. I ja tu widzę, że mogłoby dużo więcej osób jeszcze się zatrzymać, ale na recepcji wisi informacja, że parking nie przyjmuje już nikogo, więc no albo jest to zabukowane, ktoś nie przyjechał, albo wyjechał wcześniej. Ale tego się obawiamy na kempingach takich, gdzie nie są wytyczone miejsca, że będzie po prostu przepełnienie, a tutaj tak nie ma. To plus dla gospodarzy tego kempingu. I tam jest taki Stawik na środku, częściowo zarośnięty tatarakiem, częściowo mamy troszkę wody, lilii wodnych i dookoła tego właśnie stawu są miejsca, żeby się zatrzymać. A tam nasza buda. Zdecydowaliśmy się na przyszły rok, żeby kupić przedsionek jednak. I widzieliśmy jeden w Decathlonie, który chyba spełniłby nasze oczekiwania, pompowany, ale nie jako przedsionek taki stricte do przyczepy, tylko po prostu takie gazebo, to się chyba nazywa. Jednak taka parasolka to jest dobra na plażę. Tutaj nas jakoś nie osłania od słońca. No i tutaj mamy kaczuszki, przychodzą pożebrać trochę na śniadanie, lilie wodne i tam jest drugi budynek, troszkę starszy, ale jest czysto, naprawdę polecam. To na tyle z oprowadzania po kempingu. W sumie możemy polecić miejsce, miła obsługa, nie jest jakaś wygórowana cena jak tutaj na ten region, także no w sumie polecam. Do zobaczenia.